Dzień dobry. Popatrzę, kto się wita. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień, w którym chcemy wejść w to, co przed nami, ale najpierw chcemy poszukać myśli Boga. Najpierw chcemy usłyszeć, co On nam chce powiedzieć. A dzisiaj myślę, że Bóg do nas mówi takie słowo z listu do Rzymian. Nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. I myślę, że jest to takie słowo na dziś, do tego, żeby z tym słowem chodzić i żeby przypatrywać się temu słowu, żeby słuchać, co Bóg mówi do nas na temat tego słowa. Myślę, że to jest taki dzień, w którym Bóg chce nas zachęcać do tego, żebyśmy wiedzieli na pewno, jakich wyborów mamy dokonywać, bo często jest tak, że my chcemy dobra i zła jednocześnie, że to, co złe, wydaje nam się dobre na dany czas szczególnie. Wydaje mi się, że to, co robię, jest ważne i szczególne, ale dobre jest tylko to, czego Bóg nas uczy. Dobre jest tylko to, o czym Bóg do mnie mówi. Dobre jest tylko to, co jest zapisane w Słowie Bożym. To jest dobre. My często myślimy, że nasze emocje i to, że one są nakarmione i to, że one są takie dopieszczone w nas, to jest dobre, bo my się wtedy dobrze czujemy, ale życie z Bogiem musi jakby wymagać trochę wysiłku. W ogóle wszystko, co szlachetne, co dobre, musi wymagać trochę wysiłku. I to jest jakby ten moment, kiedy my zaczynamy rozumieć, że Tak jak święty Paweł pisze, nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo czynię to, czego nie chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Nie? Że my musimy przestać chodzić pod emocjami i pod tym, w czym się dobrze czujemy, a mamy zacząć chodzić i robić te rzeczy, o których mówi Bóg, bo On wie najlepiej, że dla nas są one najlepsze. On wie, że właśnie te rzeczywistości dla nas są dobre, że długofalowo są pełne zdrowia, że długofalowo są dla nas uczące nas, rzeźbiące nas. Więc szukanie takiej ulgi przed wysiłkiem, szukanie takiej ulgi, żeby tego wysiłku nie podejmować, szukanie takiego odpocznienia chwilowego dla wielu ludzi kończy się źle, tylko dlatego, że nie jest to myśl, że nie jest to coś, co zaplanował dla nas Bóg, że nie jest to droga, którą zaplanował dla nas Bóg. I dzisiaj myślę o tym, że właśnie chcę mieć takie momenty poświęcenia w sobie, w których wybieram rzeczy, które są na pewno dobre. Więc ja chcę żyć bardziej biblijnymi zasadami niż emocjami. Chcę podejmować te właściwe rzeczy bardziej w życiu niż te emocjonalne rzeczy w swoim życiu chcę podejmować. Więc myślę, że to jest słowo na dziś dla nas. Podejmij wysiłek w jakby trzymania się Słowa Bożego. Podejmij wysiłek trzymania się ślubów, które złożyłeś Bogu, mówiąc Mu, że oddajesz Mu swoje życie, że przestajesz zarządzać sam swoim życiem, że przyjmujesz to, co do twojego życia przychodzi, albo przyjmujesz to, co już jest i z czego jesteś niezadowolony, co ci się nie podoba. Przyjmujesz to i po prostu z tym żyjesz i z tym idziesz dalej. Myślę, że jest to coś, czego Bóg od nas dzisiaj chce. Jest to coś, na co Bóg dzisiaj patrzy. Damian pisze, on się nie myli. Ja myślę, że w ogóle nie ma czegoś takiego w aspekcie Boga, jak pomyłka, że tutaj jest Jego plan, Jego twórczość, Jego działanie, Jego stworzenie, że tutaj jest wszystko, co tak naprawdę jest dobre i piękne dla nas. To, co On zamierzył, piękne i dobre dla nas. Więc jest bardzo często tak, że my spotykamy trudnych na przykład ludzi, nie? I chcemy od nich uciec, albo chcemy pójść do ludzi, z którymi jest nam łatwiej, tak? Ale Bóg chce, żebyśmy trwali, bo to nas rzeźbi, to nas ciosa, to jest tacy trudni ludzie w naszym życiu, to często jest To jest prorocze działanie, to jest twórcze, nauczycielskie działanie do naszego życia, więc niech dzisiejszy poranek zachęca nas do tego, żeby podejmować jeszcze większy wysiłek. Czasami jest tak, że my podejmujemy różne zobowiązania a propos jakichś tam rzeczy i w momencie, kiedy podejmujemy takie zobowiązania, po czasie, kiedy czujemy się gorzej, porzucamy je, tak? Porzucamy je albo podchodzimy po macoszemu i znowu musi przyjść jakaś tragedia, znowu musi się zadziać coś trudnego w naszym życiu, żebyśmy chcieli się zwrócić do Boga. Jak zwrócimy się do Boga, no to znowu On nas zawraca do tego, żebyśmy byli w tej atmosferze Jego. Więc jakie śluby złożyłeś Bogu? Jakie masz zobowiązania? Jakie odpowiedzialności masz, które porzuciłeś, których nie robisz, które zobowiązałeś się dla Boga, ale twój egoizm, twoje takie poczucie jakiegoś zmęczenia, zły styl życia, który podejmujesz, który prowadzi cię do zmęczenia, jakby powoduje, że nie podejmujesz tego, co jest Boże. Nie podejmujesz tego, do czego się zobowiązałeś. Ja wiem taką rzecz, słuchajcie, że nic lepiej nie działa w moim życiu niż to, że ja trzymam się Bożych dróg, że bardzo mocno inwestuję w te Boże dzieła, w Boże rzeczywistości w moim życiu. To jakby to jest nawóz do mojego życia. Przepraszam, że tak mówię, ale jest to coś, co użyźnia glebę mojego życia, co powoduje, że różne rzeczy przychodzą. I ja widzę, że jak na przykład przychodzą nawet trudne rzeczy, jakieś nawet straszne rzeczy, i kiedyś na pewno wam takie świadectwa opowiem, jeszcze nie czas, żeby je opowiadać, ale kiedyś wam opowiem, to Bóg mnie nigdy nie zostawiał samą, zawsze dawał mi potężne, pełne miłości, pełne czułości i dobra wsparcie po to, żebym ja przyjęła Jego wolę. Nigdy nie było tak, że Bóg dawał mi jakieś trudne rzeczy i pozostawiał mnie bez wsparcia, pozostawiał mnie bez tego, że ja miałam gdzieś mogłam we łzach wylądować, tak? Więc to nie jest też do końca tak, że wiecie, Bóg daje jakieś trudne rzeczy i nas tym nie pozostawia. Nie, nie pozostawia. On nas szalenie wspiera przez innych ludzi, szalenie wspiera, dając nam swoją miłość przez miłość innych ludzi. I ja to wiem na pewno i dzisiaj myślę o różnych rzeczywistościach mojego życia, że ja bym przez nie po prostu nie przeszła, że chyba miałabym takie uczucie, że muszę się położyć i po prostu umrzeć, bo jest to za dużo, bo to jest coś, czego nie dźwignę, ale Bóg zawsze jakichś aniołów stawiał którzy byli Jego miłością, którzy byli obrazem. Ja czasami zastanawiałam się i pytałam niektórych ludzi, czy ty jesteś aniołem, którego Bóg zesłał do mojego życia? Czy ty jesteś aniołem i ukrywasz się tylko pod postacią człowieka, tylko po to, żeby w tym trudnym czasie dać mi takie realne, wspaniałe, pełne miłości, ciepłoty wsparcie? Więc jak wybieramy to, co dobre, nie wybieramy tego, żeby tych rzeczy, którymi chcemy sobie dogodzić, którymi sobie chcemy jakby zamknąć drzwi na działanie łaski Boga w moim życiu. Bo dogadzaniem sobie zamykasz drzwi na działanie łaski Boga w swoim życiu, na działanie Boga w twoim życiu. Dlatego, że próbujesz sobie z daną rzeczywistością poradzić sam, a Bóg cię przeprowadza przez takie trudne rzeczy, ale wsparcie, jakie On tobie da, jest nieporównywalnie lepsze niż to, które ty sam wymyślisz. Więc w jakimś sensie poddawanie się takiemu ciosaniu Boga, Jego lekcjom, Jego myślom jest cudowne, dlatego że równocześnie jest doświadczaniem cudów i wsparcia samego Boga, doświadczaniem drogi samego Boga. Więc co czynisz? Co robisz? Co wydaje ci się być dobre, a co jest sprzeczne z tym, co Bóg mówi? Co robisz? Gdzie idziesz? Na jakie drogi wchodzisz? Dzisiaj, właśnie dzisiaj Bóg mówi do naszych serc i mówi: przyjdź do mnie. Pozwól, bym ja był wsparciem, by w pełni moja łaska objawiła się w Tobie, by Królestwo Boże objawiało się wkoło Ciebie, bo ja chcę dać Ci siły nadprzyrodzone do tego, byś Ty budował moje królestwo na ziemi, byś Ty był odźwiernym wrót do nieba, będąc na ziemi. To jest powołanie dla każdego z nas i Bóg dzisiaj mówi: poddaj się mi, pozwól, że ja będę działał. Amen. Dla nas wszystkich amen. Nie porzucajmy Boga i nie porzucajmy Jego dzieł. Nie usprawiedliwiajmy się, ale ruszajmy ochoczo do tego, by być odźwiernymi nieba na ziemi, tych drzwi, tego nieba nad nami, by błogosławieństwo przychodziło, by się wylewało. Myślę, że idzie nowa fala ewangelizacji. Amen. Amen. Dobrego dnia. Do pracy, rodacy. <laughs> Papa, papa. Amen, amen, amen.
Amen, amen. Cieszę się. Amen. Niech to wszystko dzieje się dla nas. Potrzebujemy tego. Z Bogiem. Do zobaczenia na Bożych trasach.